No witam! Przed nami niedziela twardziela. Ja dzisiaj się na zieloną ubrałem, bo mam nadzieję, że coś nam kuponików powsiadało w ostatnich dniach. Tak jak mówiłem, niedziela, także lecimy z kolejnym dniem, to już będzie 24 dzień pojedynku z rzędu. No i dzisiaj jest odpalona promocja na mecz Realu Madryt z Leganes, <laughs> jeszcze raz, Realu Madryt z Leganes, a konkretnie 300 zł za wygraną Realu w dzisiejszym meczu. Już tłumaczę, o co chodzi. Oczywiście, tak jak każde inne opcje są skierowane do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają. Jeżeli akurat uważasz, że Real dzisiaj ogra Leganes, jesteś tutaj zainteresowany założeniem konta, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam będzie znajdował się link. Przy zakładaniu konta trzeba potwierdzić zgody marketingowe, bo to jest taka dupochronka ze strony bukmacherów i trzeba ten kwadracik zaznaczyć, żeby bonusy wlatywały. No i jeżeli masz jeszcze chwilę czasu, możesz je od razu zweryfikować. Cały ten proces trwa powiedzmy 5 minut, a jeden problem przyszłościowy jest już z głowy. Kolejny krok to wpłata minimum 50 zł, jesteś zapisany tutaj do tej promocji. Tu trzeba pamiętać, że jest jeszcze podwojenie. Maksymalnie do 200, możesz wpłacić sobie 200, tyle samo dostaniesz w bonusie. No i jeszcze jedna kwestia, za wpłatę minimum 50 zł, oprócz promocji na mecz Realu Madryt, wlatuje jeszcze freebet, 35 zł za założenie konta z naszego linku właśnie. Czyli jak ktoś by chciał tutaj pod sufit polecieć, wpłaca sobie dwie stówki, tyle samo dostaje w bonusie, czyli 200 w bonusie, 35 zł freebeta, no i jest się zapisanym jeszcze do promocji na mecz Realu Madryt. Kolejny już ostatni krok to zagranie kuponu solo i tu są dwie kwestie ważne, że to musi być salda depozytowego. Pierwszy kupon po założeniu konta za minimum 2 zł. Stawiasz po prostu, że Real Madryt wygra z Leganes, wiadomo, śmieszna stawka, śmieszne pieniądze, ale nie o to tutaj chodzi, bo jeżeli Real wygra i spełni wszystkie warunki, to w przeciągu 72 godzin dostaniesz jeszcze 300 zł bonusu. Tak to dzisiaj wygląda, myślę, że spoko opcja, nie? Na 3 stówki dodatkowe, jakby nie patrzeć. Bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym 1,91. No i jak ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdował się link, także tam odsyłam. Lecimy jeszcze z konkursem, jak zawsze tutaj u mnie dycha będzie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału, w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. No, zrobimy sobie hat-trick ekstraklasowy. W dzisiejszym meczu pomiędzy Rakowem Częstochowa a Koroną Kielce typujecie do godziny 14:45, 40:45, 14:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, mam nadzieję, że coś powsiadało, ale tego nie wiem. Niemniej będzie to oczywiście wszystko w opisie. Dzisiaj sobie zaczniemy od Sonego zaczniemy. Sony zagląda znowu do regionalnych lig w Polsce. Druga Pogoń Szczecin z Elaną Toruń. Elana Toruń ma tutaj strzelić gola. No i Polonia Środa Wielkopolska z Winetą Wolin. Polonia tutaj ma strzelić co najmniej dwie bramki. 2,10. No takie prawie podwojenie. Prawie podwojenie. Mam nadzieję, że to siądzie. No i polecę sobie w prawo. Tutaj będzie Wentek następny.
Angielska, duńska i norweska. Leeds United wygrywa ze Swansea po kursie 1,80. Zdecydowany kręgosłup tego kuponu. Hillerød z Esbjergiem. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola po kursie 1,38 i Mjøndalen z Jerv. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola, czyli dwa razy to samo. Dwa razy takie same zdarzenia w duńskiej i w norweskiej lidze. 3,47 wyszło łącznie. No i dobra, teraz ja będę przedostatni, a Juby będzie na końcu. Ja tutaj stawiam dzisiaj dubla. Ipswich z Manchesterem United. Liczę tutaj na efekt nowej miotły. Po prostu Manchester United ma to wygrać i Bilbao z Realem Sociedad powyżej 1,5 gola w meczu. Jak zobaczyłem kursiwo na to, to stwierdziłem, że muszę to dodać do dzisiejszego kuponu. Wiadomo, obie ekipy grają dosyć underowo, ale między sobą w ostatnich czterech meczach w La Liga zawsze padały te dwie bramki, także myślę, że tutaj też będzie ta tendencja troszkę się wywróci do góry nogami i zobaczymy kilka bramek, a ja liczę na co najmniej dwie. 2,46 mi z tego wyszło łącznie, no i Juby na samym końcu dzisiaj będzie, nie oznacza to, że no, wiadomo, o co chodzi. Southampton z Liverpoolem powyżej 1,5 gola w meczu i Liverpool wygra mecz. Juby pisał, że to jest ultra pewniaczek, 1,45, jeszcze mu kurs troszkę do góry poszedł, także piękna sprawa. Lille z Rennes, obie drużyny strzelą gola lub powyżej 2,5 gola po kursie 1,54. No i właśnie mecz z promocji. Real Madryt ma wygrać z Leganes. Tak prezentują się na dzisiaj wszystkie kupony. Dzięki piękne za cały weekendzik i mam nadzieję, że faktycznie coś posiada, nie, na tych kuponach. Tymczasem życzę udanej niedzieli. Widzimy się w poniedziałek rano, jak zawsze. Elo, siema, cześć i czapka.